Otrzymaliśmy pozwolenie na budowę Centrum Chrześcijańskiego. Potrzebujemy na ten cel około sześciu milionów złotych. Gdyby tak sześć milionów osób przeznaczyło na ten projekt po jednej złotówce, zaczynamy. Kiedy wizja, którą masz w głowie, materializuje się i możesz jej dotknąć, to naprawdę niesamowite uczucie. Dzisiaj, po latach starań, materializuje się nasze marzenie posiadania własnego budynku. Jesteśmy w sali głównej, gdzie będą odbywać się cotygodniowe nabożeństwa, koncerty, konferencje, przedstawienia. Obok przewidzieliśmy specjalne pomieszczenie dla rodziców z ich maleństwami. Ta przestrzeń będzie do dyspozycji dzieci. Oprócz salek lekcyjnych chcemy, aby działała tu także świetlica środowiskowa. Młodzież zajmie klimatyczne pomieszczenia w przyziemiu, a w tym miejscu na antresoli przytulna kawiarenka. Inaczej mówiąc, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Tak wielu ludzi z Polski, z Europy, a nawet z całego świata wsparło budowę Centrum Chrześcijańskiego w Krakowie. I mogłoby się wydawać, że wszystko kręci się wokół budynku, ale tak naprawdę tak nie jest, bo Kościół to nie budynek.
Kościół jest przestrzenią, gdzie spotykam się z innymi wierzącymi, gdzie wspólnie poznajemy Pana Boga, modlimy się, wielbimy Go.
Ludzie, którzy kochają Pana Boga.
Miejsce, w którym każdy czuje się dobrze.
Kościół jest dla mnie miejscem, gdzie się buduję, gdzie wzrastam.
Kościół to mój dom. Po prostu, moja rodzina.
Jesteśmy dzisiaj kolejnym pokoleniem ludzi, którzy uwierzyli Ewangelii. Od ponad siedemdziesięciu lat, jako Kościół Zielonoświątkowy w Krakowie, staramy się mieć pozytywny wpływ na ludzi dookoła nas. Bo chrześcijaństwo to nie tylko osobista wolność, ale i misja niesienia tej wolności wszystkim, którzy jej potrzebują. Chcemy, żeby to nowe miejsce służyło wszystkim, którzy potrzebują pomocy, prawdy, wolności.
Jeżeli wartości, którymi żyjemy, są Ci bliskie, to stań u naszego boku. Otrzymaliśmy dużo. Jesteśmy wdzięczni wszystkim zaangażowanym, ale też jeszcze dużo przed nami. Każda Twoja złotówka pomoże wykończyć i oddać do użytku Centrum Chrześcijańskie w Krakowie. Niewielka pomoc wielu ludzi zmienia rzeczywistość. Wejdź na w w w kropka dobre złotówki kropka p l.